Koniec zmył. Co robicie mężczyźni? Seksy, pornografia, masturbacja, orgazmienie. Mnie to nie interesuje. Ja demonicy nie słucham. Robię takie odwodzenia zmyłu, żeby nie wyszło na jaw, bo wyszło na jaw, że bierze, ja sąsiedzko mieszkam i już od 3 lat tak odczuwam, rozpoznałem takie dalsze i w ogóle, że bierze sobie duszę, wysyła sobie na ludzi w postaci jakichś demonów, demonizację robi w ten sposób. Czy mnie jakoś moją duszę, jakkolwiek to robi te zaczyny, rozsyła to w jakieś te etery, tereny różne, czy kogoś na mnie, czy innych na innych, czy mnie jakoś tam na innych rzekomo, czy do wyrów, czy jakkolwiek, żeby nas skłócić ku sobie, żeby wywołać wojnę. Żeby odwieść, pozyskać rozpierduchą jak najwięcej się da, innych eliminując, a sobie pozyskać co pozyska? Może pozyskać sobie tylko to, że właśnie takie miano, próby, dominacji jakichś dzieci, czy któryś, na współczucie, że rzekomo jest taką tą silną w tym czary-mary, jakichś antychrystyzmach, że rzekomo jest tą, której trzeba się bać i której trzeba służyć, albo jakoś dogodzić wręcz. Bo jak nie, to zrobi to dzieciom, co robi właśnie. I albo usłużą i będą dobrzy, albo będzie im piekło robiła. Piekło, a dopiero kiedy będą dobrzy jej, uznają, że może być ta dobra i że jest mądra i że piękna i w ogóle, że tamto zło, co czyniła, to nic takiego złego. I wtedy ona że jest spokojna, uśmiechnięta i że wtedy, że może mieć dzieci, że mężczyznę i że wtedy jest szczęśliwa i wtedy nie robi piekła. Nie morduje, nie wysyła demonizacji, bo jest pierdolnięta. Ja mam dosyć. Ja też życzę śmierci. Życzę śmierci, takie coś robi demonizację. Nie ma się bać, jeżeli nie czyni demonizacji, to jej się nic nie stanie. A taka modlitwa nie zaszkodzi. Przynajmniej jest spokój. Ja opowiadam się, po której stronie jestem ja. Po stronie chrześcijaństwa. Macie prawo do tych modlitw, szczerze lepiej wypowiedzieć takie modlitwy, a nie kumulować sobie w swojej głowie złości, napięcie, a wasze dzieci podziwiają was i doglądają was i myślą sobie, po której jesteście stronie. Niektórzy dzieci się pewnie odpierdala już ostro, że myślą, że jesteście po stronie demonizacji, że to ma tak wyglądać, że wy macie na sumieniu to, że tam po stronie demonów, że trzeba też się poddać też, że bo utracicie, to wtedy dzieci też tracą, wtedy te pełnia pełniejszości, jesteście oddaleni od swoich przodków, dzieci tak samo są oddalone, nie, że są blisko, bo są oddalone. O to trzeba zabiegać. Nie ma, że przodkinia da się wykorzystywać, jak się niektórym wydawało demonistom, że rzekomo, jak chrześcijaninom którykolwiek się wydawało, że rzekomo przodkini, przodkowie będą jak zakładnicy przy dzieciach, czuwać, pilnować, błogosławić komuś do pracy i tak dalej, byleby te dzieci były doglądane i tak dalej. Nie ma tak.
Przodkinie, przodkowie się szanują, godnościowe. Bawią się, czuwają z innymi potomnymi albo dalszą rodziną, która się zamodli, czuwa przy chrześcijaństwie, a innych to się jak to się ma w dupie. Po prostu macie nas w dupie, chrześcijaństwo ma wtedy w dupie was. Nie w dupie, tylko w kupie. A kupa to na pola i tam sobie może krowa, chadzać krowa. Heja, heja, ho. A z kupy może rosnąć grzybek, halucynek i może coś takiego zażywają, ci co mają pojechają. A ta co demonizm stosuje, to chyba mi się wydaje pije wódę. Dużo wody musi pić, bo pierdoli, gada, nawija. Co noc coś nawija, nawija. Bym nagrał, nagrałem do Watykanu za nagrania, ale ile tego nagrywać? Nagrałem, nawija, nawija, no i nie jestem księdzem. Księdzom też odradzam takie jakieś wysłuchiwanie ich, tylko zajmijcie się swoją rodziną, tylko swoimi chrześcijaninami, fajnie co dobrze im życzą, co nie chcą już zajmować, przeciążać, co tylko co najwyżej przyjdą po jakaś porada, albo jakieś może jakieś zna jakiegoś, bo w interesie się opłaca kogoś tam polecić, żeby komuś dać zarobić, że się opłaci, że przodkinie, przodkowie nasi to docenią bardziej, że ktoś zacny chrześcijanin, chrześcijanka, że to jest dobre. Ale się umieć zachować względem siebie chrześcijańsko, a nie jakimś rozkazowaniem, rozkazaniem, niektórzy jak roboty, rozkazaniem, rozkazowaniem, demonizacją albo wkurwieniem, bo demony, demonizację, szukają na kim to przelać, czy wyżyć się, czy kto ma się tym zająć, sami nie się zajmują względem siebie, namodlą się, myślą o swoim chęci realizacji seksa seksualnie względem swoich przodków, przodków, względem swoich przodków, przodków. I to daje bezpieczeństwo, spokój. Którzy nie mają tego, to szukają innych, innych wkurwiają, próbują rozjebać, utrudnić, żeby się zwrócić na nich uwagę, a nie na realizację swojej zajawki, atrakcyjności, czerpalności tej pełni pełniejszej, w której właśnie idzie się rozwijać lepiej, czerpać, tak ja w Irlandii czerpałem dużo inspiracji wśród ludzi dobrych właśnie, którzy nie mieli w głowie jakoś rozjebunku, rozpizdunku, tylko na ulicy się mieliśmy, mówię, ja właśnie głównie po ulicach chodziłem, no do Starbucksu się zachodziło też, czy się przesiadywało, czy w McDonaldzie tak samo, do Lidlu się zachodziło, ludzi się mijało, do innych sklepów też się czasem zachadzało, ale to właśnie tak się siadało na internecie te promocje zdrowia, chrześcijańskie wersje i takie planowanie spotkania właśnie ważnego dla papieża, że papieża, Dalaj Lamę, żeby zaprosić też, wtedy było do Irlandii taka myśl, inspiracja, że to też byłoby dobre. Papież dał znać i wtedy dał znać, że wiesz dlaczego, do mnie słowami, wiesz dlaczego właśnie, że lepiej, żeby do tego spotkania nie dojdzie, że właśnie, że magią się też połali w Irlandii i to jest okropieństwo wtedy, demonistyka, bo właśnie jak poznałem aż tyle, że potrafią niektórzy kopiować sobie, coś tam nadawać, coś tam nie wiadomo co, to jest przeokropne. Utrapienie niepotrzebne, utrudzenie papieża, jakby takie chęcie sprowadzenie go do niczego, wdrożenia co może wdrożyć, mógłby, a sami chcą potem ostać, jak już zalukali, wybadali, dopiero wdrożyć swoje rządy i wtedy wdrożyć i powiedzieć właśnie w internecie, na przykład legalna konopia, też swojego prezydenta czy prezydentkę demoniści chcieliby na chrześcijan osadzić i powiedzieć w Wikipedia czy gdzieś, bo wiedzą, że fakty liczą się właśnie zdjęcia, że ludzie by nie mówili, że na przykład demoniści czy nie demoniści, ale będą mówili, ale oni wdrożyli na konopię legalną, panie, coś źli, dobrze zrobili, to oni, nie nasz prezydent Duda, tylko ci demoniści, jacyś następni, albo papież mógł wdrożyć ratowanie świata, ale tego nie zrobił. No mam nadzieję, że do tego już nie dojdzie, tylko tak mówię, że na zaś, na przyszłość. Ale demoniści, co demoniści, ale zajęli się tym, zrobili stronę, przelewy, ratowanie Afryki, odratowali świat, wszystko, promocja, to panie demoniści, ale zajęli się światem, zrobili wielkie wow, panie, panie. I wyprzedzają demoniści. Co? Może możemy tak. Ale nie mogą, bo nie mają uznania u prawdziwych chrześcijan do realizacji takich dzieł. I u papieża też nie. I prawdziwych chrześcijan, którzy chodzą do kościoła też i wysłuchają swoich przodki przodków, którzy są po śmierci też na swój sposób modlitewnie, to wtedy mają rozpoznanie prawdy, prawdziwej takiej prawdy i wiedzą faktycznie, czy warto komuś dać wdrożyć coś, czy nie warto. Żeby nie doszło do tego, że daliśmy demonistom uczynić coś takiego wielkiego, dobrego wow, że potem dzieci nie myślały, że o, to tacy ci w historii dobrzy, tamci, tamci, o, to było wielkie takie dobre, że o, to tacy mogą, że to jest akceptowane, że jednak dobrze robili, bo jednak tam utrapianiem, cierpieniem, ujmowaniem nas i rzucaniem do cierpienia, do ognia, wdrożyli to ładnie i to jednak tak było warto to wycierpieć. Nie, bo nie.